Hej, hej dziewczyny, zebrałam się w sobie i nagrywam dzisiaj drugi film, więc mój głos niestety już trochę siada. Nie spodziewałam się, że ten mój głos będzie tak po prostu szybko siadał, ale mam nadzieję, że przebrniemy dzisiaj przez ten film, ponieważ mam dla Was kilka ciuchów. I są to ciuchy, które dostałam od strony Rosegal. Już z firmą Rosegal współpracowałam w zeszłym roku, natomiast potem się przestali odzywać. Odezwali się ponownie w tym roku, czy nie chciałabym jakichś tam od nich rzeczy, więc powiem Wam, że spojrzałam do nich na stronę. O wiele, o wiele więcej rzeczy mi się na stronie Rosegal podoba niż na stronie Shein, więc naprawdę stwierdziłam, mówię, dobra, świetnie. Wybrałam sobie te rzeczy, czekałam bardzo długo na wysyłkę, bardzo długo. Przyszły 3 rzeczy z 4, o które poprosiłam i cóż, no i ja im powiedziałam, że niestety, ale tego filmu nie zrobię, ponieważ z 3 rzeczy jedna bluzka miała plamę, dwie rzeczy były ok, no ale sorry bardzo, tak, nie wywiązaliście się z warunków umowy, więc filmu nie będzie. Więc czekałam, słuchajcie, 2 miesiące, dosłali mi tą ostatnią rzecz, której nawet jeszcze nie przymierzałam, bo w dwóch rzeczach już mogliście mnie widzieć, ponieważ zaczęłam w nich chodzić, no bo stwierdziłam, że czemu mają leżeć, zwłaszcza że to są rzeczy, które mi się już podobają. Tą bluzkę na pewno już widzieliście. Ja w niej byłam w filmie, jak testowałam paletkę Natalii Siwiec i miałam podobny zresztą chyba makijaż nawet jak wtedy. Teraz mam makijaż akurat koralowy, na cześć koloru koralowego, który Pantone określił jako kolorem 2019 roku. To samo powiedziałam w filmie z haulem, który dzisiaj nagrywałam, tak wiem, ale nie każdy ogląda haule, nie każdy ogląda filmy ciuchowe, więc mogę powiedzieć to samo w dwóch filmach. Więc tak, mam pewnie makijaż podobny jak wtedy przy tej bluzce i kilka osób mi pisało, że to jest już nadmiar, że tego jest wszystkiego za dużo, że w bluzce się za dużo dzieje, że w makijażu się za dużo dzieje i aż oczy bolą. No akurat powiem tak, dzisiaj tak jest, bo akurat taki makijaż mi wyszedł, a mam po prostu możliwość nagrać ten film, więc też chciałam nagrać ten film, żeby Wam pokazać te wszystkie rzeczy, bo one są naprawdę fajne. Jedyne, co mnie wkurza w tym Rosegalu, to właśnie to, że jest brak kontaktu z nimi i że właśnie to tak wygląda, tak, że te wysyłki są takie rozczłonkowane i nie wiadomo, czy dostaniemy wszystko, czy nie, no a jedna rzecz ma plamę i nawet nie wiem, czy zejdzie, bo to nie wygląda jak taka plama, plama, tylko to wygląda jak takie coś, zresztą potem zobaczycie. No dobra, więc pierwszą bluzkę, tak jak mówię, mogłyście już u mnie widzieć, to jest po prostu szara bluzka z takimi wytłoczeniami, tylko one są tak jakby z takiej gumy, z takiego dziwnego materiału. Mam nadzieję, że to będzie widać. To jest po prostu taki trochę inny materiał, taki gumowany. Jak ja ją w ogóle wyjmowałam z tego opakowania, to ja ją, słuchajcie, musiałam rozklejać. To było takie, wiecie, rwanie po prostu. Myślałam, że gdzieś po prostu uszkodzę zaraz ten wzór, ale na szczęście nic się takiego nie stało. Wyciągnęłam sobie telefon, żeby sprawdzić to całe zamówienie, bo już nie pamiętam ani rozmiarów, ani cen, ani nic, bo to było tak dawno temu. I tą bluzkę mam w rozmiarze 3X tak zwanym, u nich to jest 3X. Kosztuje ona w tej chwili 24 dolary. Natomiast materiał pewnie, jak się można domyślić, to jest poliester. Ja dopiero niedawno zaczęłam zwracać uwagę, żeby wybierać bardziej bawełniane rzeczy, bo to się nie da tak, że tylko bawełniane rzeczy.
ale bardziej bawełniane rzeczy, więc obstawiam, że jednak większość tych materiałów tutaj może być poliestrowa, ale powiem Wam, że to wcale nie czuć, że to jest poliester. Bardziej, wiecie, ta naklejka to jest jakiś, nie wiem, wręcz jakiś poliuretan bym powiedziała, albo coś w tym stylu, bo to jest taka guma typowa. <clears throat> Natomiast to wcale nie jest takie jak poliestrowe. Ja bym powiedziała, że to jest jakaś mieszanka, albo może to jest ten taki fajniejszy poliester. Ogólnie mi się ta bluzka bardzo podoba. Jedyne, co mnie wkurza, to to, że tutaj robi jakby to rozcięcie na ramię jest bardzo duże. I wtedy tu zbiera się bardzo dużo tego materiału. Mam nadzieję, że to widzicie, że tutaj po prostu zbiera się bardzo dużo materiału. O, tu to doskonale widać i to po prostu nieładnie wygląda, więc sama bluzka w sobie jest fajna i ja na pewno ją będę nosić i nawet już Wam się na Instagramie w niej pokazywałam, no i właśnie w tym filmie, więc <clears throat> ogólnie ona jest fajna, natomiast właśnie tutaj to są te drobne takie mankamenty. Kolejną bluzkę już też na pewno poznajecie, bo też już ją miałam w kilku filmach, chyba miałam ją w denku, nawet raz jak nagrywałam maskę. To jest taka bluzeczka, ona bardziej wygląda jak bluzeczka sweterkowa. Mam ją w rozmiarze 3X i ona również kosztuje około 24-25 dolarów. Natomiast tutaj ma ona taką po prostu koronkę wszytą. Ma długi rękaw, jest dosyć mocno tutaj zabudowana, ale jest bardzo mięciutka, pomimo tego, że według tego, co jest napisane na stronie, to również jest poliester. Natomiast ona jest bardzo mięciutka, taka bardzo przyjemna, właśnie taka sweterkowa. I jedyny jej minus, który w pewnym sensie blokuje mnie przed tym, żebym wychodziła w niej do ludzi, jest to, że ona jest mega, mega długa. Po prostu jest na tyle długa, że całkowicie zaburza proporcje mojej sylwetki, ponieważ ten przód jeszcze jest dodatkowo, widzicie, taki. Więc to niezbyt dobrze wygląda, w sensie ja nie czuję się dobrze w takich długich bluzkach. Dla mnie bluzka powinna być mniej więcej dotąd i wtedy jakby mam te dłuższe nogi i to jakoś wygląda. Natomiast jak bluzka jest taka <clears throat> długa, no to ona w tym momencie wygląda, jakby była po prostu na mnie za duża, albo jakby to miała być jakaś koszula, jakbym się miała przewiązać tutaj paskiem i po prostu nie zakładać pod spód żadnych spodni ani leginsów. Więc <clears throat> pomimo tego, że tą bluzkę bardzo lubię, bardzo mi się ona podoba i często w niej chodzę, tak wiecie, na przykład pod kurtkę, to w momencie, kiedy przyjdzie wiosna i kiedy będę mogła założyć tylko i wyłącznie bluzkę i nic więcej, no to nie będę zakładać tej bluzki, bo ona właśnie jest po prostu za długa i mi się to nie do końca podoba. Chociaż sama w sobie jest naprawdę fajna. Następna bluzka, którą również mam w rozmiarze 3X i okazuje się, że całe moje zamówienie było w rozmiarze 3X. I jest to bluzka, która w tej chwili jest w promocji, kosztuje 14 dolarów, natomiast w regularnej cenie kosztuje 32 dolary. Natomiast materiał to jest rejon. I już sprawdziłam i mam nadzieję, że tym razem zapamiętam, czyli jest to sztuczny jedwab włókna wiskozowe. Tak przeczytałam w Google'ach. Mam nadzieję, że mi to wejdzie w końcu do głowy. Jest to jedna z ładniejszych bluzek, natomiast jest to bluzka, która ma plamę. I powiem Wam, będę z Wami szczera, Że nie spodziewałam się, że Rosegal dośle mi czwartą rzecz i nie spodziewałam się, że będę nagrywać ten film. W sensie przypuszczałam, że oni mnie w ogóle oleją i ta rzecz nie zostanie dosłana. I nawet nie przyszło mi do głowy, żeby spróbować wyprać tą bluzkę. Po prostu zobaczyłam, że jest plama, zobaczyłam, że nie ma czwartej rzeczy, wkurzyłam się na ten Rosegal i po prostu tą bluzkę zostawiłam i w ogóle o niej nie pomyślałam. I mogłam spróbować ją wyprać, żeby zobaczyć, czy ta plama zejdzie, ale nie przyszło mi to do głowy. No i przyszła ta czwarta rzecz i naciskają, żebym zrobiła ten film. Więc stwierdziłam, że zrobię i mimo wszystko pokażę Wam też tą plamę, no bo to też jest część tak naprawdę zamówienia, bo de facto nigdy nie wiemy, w jakiej formie dostaniemy ciuch. Te plamki w ogóle, one nie są po prostu tylko i wyłącznie mokre, to są plamki takie wypukłe, tak jakby coś było przyklejone na to, tak jakby, nie wiem, jakiś klej się na to wylał, czy coś w tym stylu i po prostu zostały tutaj plamy. Natomiast bluzka sama w sobie jest naprawdę bardzo ładna i ona mi się bardzo podoba. I ten rękaw tutaj, co prawda widać mi stanik, i ten rękaw tutaj ładnie wygląda i on ma też bardzo fajną długość i tu ładnie ona wygląda i ogólnie naprawdę piękna jest ta bluzka i bardzo mi się ona podoba. Ja spróbuję oczywiście ją wyprać, wywabić te plamy. Zobaczymy, może się uda. Jak nie, no to no trudno, to wtedy to <laughs> nie będę zbyt zadowolona, bo te plamy akurat są w takim miejscu, że nawet nie można udawać, że ich nie ma, no po prostu centralnie te plamy są. A szkoda, bo bluzka jest naprawdę bardzo ładna, jest mięciutka w dotyku. Co prawda <clears throat> na mój gust jest troszkę przyciasna, bo owszem tak en face, wszystko to wygląda ładnie, tak? No jakby mam wcięcie w talii i okej, natomiast już bokiem jak się obrócę, no to już widać, tak? Jeden wałek, drugi wałek, piąty wałek, siódmy wałek, więc wiecie, nie każdy lubi tak chodzić ubrany. Trzeba mieć na przykład taki dobry dzień, kiedy mamy w pompie, co ktoś o nas powie i nieważne, że widać nam te wałki i czujemy się ze sobą dobrze i po prostu wychodzimy, tak? I mamy gdzieś, co powiedzą o nas ludzie. Ale ja nieczęsto miewam takie dni. Ja jednak wolę mieć trochę przytuszowane to i niekoniecznie wystawiać tak, wiecie, na pokaz wszystko to, co tutaj jakby chciałabym ukryć. Więc ta bluzka jest ładna, fajna, miała bardzo duży potencjał, naprawdę bardzo mi się podoba. No ale raz, że plamka, dwa, że no tu jest, no bo ja wiem, no może jakbym tak, wiecie, tutaj ten rusznik taki zrobiła, tak, troszkę pofałdowała to, no to może to jakoś tak wygląda, że to byłoby jeszcze okej. Teraz to wciągnęłam brzuch bokiem, jak stanęłam, żeby nie było, ale jak wypuszczę, no to tak wyglądam, tak, chociaż jak się wyprostuję, nie wciągam brzucha w tej chwili, tylko wiecie, ja mam na sobie te jeansy, które są bardzo, bardzo wysokie i ten pas naprawdę tutaj trzyma. One też pomagają trzymać nam sadełko w ryzach, tak więc no fajna byłaby ta bluzka. Dobra, już się za długo nad nią rozwodzę i teraz przejdziemy do ostatniej bluzki, której jeszcze nawet nie wyciągałam z opakowania, ponieważ przyszła do mnie dosłownie wczoraj.
I nawet nie wiem, jak ona wygląda, więc to będzie takie typowe pierwsze wrażenie, jak zazwyczaj w takich filmach jest, kiedy ja wyjmuję ciuchy i tak naprawdę zakładam i się przyglądam trochę, wiecie, w podglądzie aparatu, więc zaraz założę tamtą bluzkę, no i zobaczymy. No i ostatnia bluzka, również szara, trzy szare bluzki miałam w tym zamówieniu, nawet nie zauważyłam. To też jest rozmiar 3X i tym razem jest to poliester, jest to bardzo podobny poliester jak w przypadku tej fioletowej bluzki. Widzę, że się nam troszeczkę już ciemnawo robi. I to jest taka bluzka, która tak, po pierwsze ma tutaj takie dłuższe rękawki i tu niby mamy wejście na kciuk, ale ono jest w takim miejscu i tak zrobione, że to po prostu <laughs> kompletnie nie ma sensu. No nie wiem, chyba że naprawdę nie ma sensu. Ja mam kilka takich bluz sportowych z tym i to się zupełnie inaczej układa tutaj, więc ja sobie to po prostu wyjmę. I na razie na czas filmu zrobię tak, bo to strasznie krępuje ruchy. Tutaj jak widzicie, ta bluzka ma taki kołnierz. On jest taki lekko szerszy ogólnie, natomiast to nie jest w żadnym zakresie kaptur. On jest taki po prostu normalny. Natomiast tu niżej ta bluzka ma tak. Ma tutaj taką kieszonkę a la kangurek. Bardzo płytką i taką cieniutką, więc tu raczej to jest tylko taki bajer. I tu powiem Wam, ona jest tak masakrycznie długa, tylko że ona ma takie troczki, które zwijamy i robimy sobie właśnie ten rusznik taki, czyli te marszczenia wokół bioder, co nie zawsze jest dobre, bo nie każdy lubi marszczenia wokół bioder, bo marszczenia wokół bioder mogą nas poszerzać. Natomiast to mi się wydaje, że nie wygląda jeszcze aż tak źle. Tu się, wiecie, podglądam się w tym czarnym. To jeszcze nie wygląda tak źle, bo jak powiem Wam tak, jak to się rozwiąże, to i się to rozpuści, to to jest po prostu jak sukienka u mnie, to jest strasznie długie. Więc te marszczenia na pewno robią robotę i powodują, że ta bluzka całkiem fajnie wygląda. I właśnie do takich dżeginsów, do jakichś wąskich spodni naprawdę całkiem, całkiem. I powiem Wam, że to jest najlepsza rzecz chyba z całego zamówienia. Naprawdę bardzo mi się ona podoba, fajnie się układa, jest taka nietypowa. Widzicie, sobie tu ściągnę i jest ok, tylko te sznurki potem są tak, wiecie, do połowy łydki. Trzeba je potem związać. <clears throat> Naprawdę jest fajna, jest bardzo wygodna, jest, znaczy nie powiem, że przewiewna, bo to poliester, więc obstawiam, że nie jest, ale jest <clears throat> bardzo wygodna, nie krępuje ruchów, naprawdę jest przyjemna w dotyku. Podoba mi się. Czy ja powiedziałam, ile ona kosztuje? Chyba nie powiedziałam, ale one wszystkie kosztują z reguły w okolicach 25 dolarów. Tak, ta kosztuje 23,80, ale jest jeszcze w dwóch kolorach. Poza tym szarym jest w kolorze bordowym oraz w takim dziwnym koralowym kolorze z czarnymi wstawkami. Tak więc zostawię Wam linki do tych rzeczy na dole. Jeżeli jesteście ciekawe, <clears throat> przyjrzeć się tym linkom <clears throat> i je kupić. No i już niestety znowu zaczynam tracić głos. Tak więc obstawiam, że ten film chyba będzie krótki. Po pierwsze dlatego, że też nie mam za dużo do powiedzenia na temat tych ciuchów, bo one są fajne.
I na pewno w nich będę chodzić. Jeżeli mi się uda dobrać i uratować tą trzecią bluzkę, <clears throat> to w niej też mnie na pewno zobaczycie. Natomiast powiem Wam, że nie wiem, czy będę współpracowała z Rosegalem ponownie, ponieważ trochę drażni mnie to ich podejście. Na wysyłkę się czekało bardzo, bardzo długo. Ja zdążyłam dostać dwa Sheiny, zanim oni w ogóle ogarnęli jedno zamówienie, więc nie jestem przekonana, aczkolwiek podoba mi się tam więcej rzeczy wizualnie na modelkach, jak przeglądam ich stronę. Podoba mi się tam więcej rzeczy niż na Shein, więc zobaczymy. Natomiast napisała do mnie jeszcze jedna strona, która ma ciuchy bardzo podobne właśnie do rozegalowych ciuchów i zastanawiam się, zobaczymy, co oni mi odpiszą, jakie warunki współpracy podadzą. No i może wtedy będzie jakaś kolejna strona, na której będzie można przyjrzeć się po prostu ciuchom. No dobra, to ja w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Taki krótki ten Rosegal, bo w Rosegalu akurat jest tak, że mamy ograniczony budżet i w tym budżecie musimy się zmieścić, więc w przypadku, kiedy te ciuchy są nieco droższe, no to automatycznie po prostu mniej tych ciuchów możemy zamówić. Ale powiem Wam, że ja jestem poza jakby obsługą Rosegala, z ciuchów jestem zadowolona, bo one są naprawdę fajne. Ten poliester, ja wiem, że nie każdy go lubi, wiem, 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 naprawdę wiem, ale on jest troszeczkę lepszy niż ten taki sztuczny, chamski poliester. To jest naprawdę mięciutki, fajny, przyjemny, dobrze się noszący, bo tamte dwie bluzki już nosiłam, więc tu jeśli chodzi o jakość, wydaje mi się, że Rosegal może być troszkę lepszy niż Shein, bo no po prostu mają troszeczkę inny ten poliester, ale wiadomo, nigdy nie wiadomo, na co się trafi, wiadomo, nie wiadomo. Dobra, więc ja w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa pa!